Nokia N900. Nokia N900 to najbardziej zajebisty telefon sprzed dekady.
O kurwa, złamałem piszczel, o kurwa.
Nokia N900 wykorzystuje system Maemo 5 i jest nietypowy, że z tego telefonu nie korzystamy w trybie portretowym, tylko w trybie horyzontalnym. To nie oznacza, że zostały usunięte żyroskopy i tym podobne. I mamy przerobionego Firefoxa. Nokia reklamowała ten telefon jako przenośny komputer, i to było dość trafne. Telefon można podłączyć łatwo do konsoli takiej jak PS3. Co najdziwniejsze, konsola wykrywa ten telefon jako aparat. Przejdźmy do gier, właściwie do emulacji. Emulator Mega Drive'a chodzi bez żadnych ścinek, 60 FPS średnio. I jaka jest moja opinia? A taka, że ten telefonik nadaje się do grania gier z retro konsol typu SNES, NES Famicom, Mega Drive, Master System, PlayStation 1, Game Boy, Game Boy Color, Advance i wiele innych pierdół. Niestety nie nada się do dzisiejszych standardów. Ocena tego telefonu to 7 na 10.